Hejka, hej kochani, witajcie w dzisiejszym filmie na moim kanale. Witam się z Wami kaweczką. Biorę łyk kawusi. Wy też zapaszcie sobie kaweczkę, bo będziemy dzisiaj drapać szczęśliwe linie. Szczęśliwe linie, zdrapeczka za 3 zł. 3 sztuki mam dzisiaj, na dzisiejszy odcinek. Zobaczymy, co uda nam się wydrapać. Nie przedłużając, zacznijmy draping. Widzę, że tu mam te dwie zdrapeczki koło siebie i 30, czyli 61, 62, 30. Ok, to lecimy ze zdrapeczką 30. Mam nadzieję, że kolejny raz nic tam nie pominę, chociaż znając mnie, to może być różnie. Więc mam nadzieję, że pomożecie mi tam w komentarzach w razie W. Wisienki. Na pierwszy strzał, ale tą wiśnię. Mamy dwie wiśnie. Dzwon. Nie widzę dzwonu. Słońce. Nie ma. Gwiazdeczka. Dobra, mamy dwie gwiazdeczki. Klucz. Krab. Okej. Sakwa. Korona. Kości. Mam nadzieję, że wszystko dobrze widzicie, oprócz mojej ostrości. Mam nadzieję, że nazbieram w końcu na tą kamerkę. Arbuzik. A wy musicie mi w tym pomóc, żebym mogła nazbierać. Musicie oglądać reklamy, pamiętajcie. Winogrono. Ok, lecimy druga strona. Tref. Pik nie ma. Ok. Gruszka. Ananas. Jabłuszko. Pomarańcza.
Pik. Śliweczka. No, wisienki widzę niezdrapane. Śliweczki nie mamy. Księżyc. Garnek. Banan. Nie było banana. Tęcza. Nie ma. I ostatni symbol to cytryna. Cytryny. Nie ma cytryny. Sprawdźmy kontrolne. Niestety nic nie ma. Ok, zdrapeczka jest pusta. Lecimy teraz z kolejną zdrapą. Trzymcie kciuki, żeby teraz coś było. I mamy arbuzika do znalezienia. Serce. Banan. Trefl. Nie ma. Krab. Jabłuszko. Cytryna. Księżyc. Gwiazda. Biedronka. I garnek. Ok, lecimy drugą stronę. Słońce. Podkowa. Ananas.
Dzwon. Gruszka. Tu nam się pokazuje pik. Ok. Tęcza. Nie ma. Śliwka. Dobra. Truskawa. Mamy linię. Mamy, kochani, pierwszą linię. Ale jeszcze mamy troszkę do zdrapania. Dwa symbole, kości. Nie ma kości i pomarańcza. A tu jeszcze pominam pik. Pomarańcza i uwaga, kochani, kochani, nasza wygrana to 3 złote. Woohoo! 3 złocisze mamy w tej zdrapeczce. Mamy jeszcze jedna linię do zdrapania. Okej. Kurczę, ta lampa tak mi nie podoba mi się, jak tu mi świecisz, a jak tu, to znowu się mi się odbija, że ja nic nie widzę. Dobra, spróbujmy tak. Próbujemy tak drapać. Truskawa. Nie ma. Diament. Pomarańcza. Kwiat. Wiśnie. Złoto. Winogrono. Gruszka. Księżyc. Winogrono tu mam. Dzwon.
Cytryna. To tyle po tej stronie. Pik. Pik, pik. Nie ma. Śliwka. Okej. Kości. Banan. Nie ma. Garnek. Sakwa. Ananas. Biedronka. Arbuz. Korona. Klucz. I co? Gwiazdy nie mieliśmy. Sakwa nie było. Krabika nie było. Dobra, ostatnie. Sakwa. Dobra, upewnijmy się tylko. Dobra, ta zdrapa jest pusta, czyli mamy 3 złocisze wygrane, 6 zł przegrane. Minusik jak zawsze jest. Ja dziękuję Wam już dzisiaj za oglądanie. Poproszę o łapeczkę w górę. Dajcie znać, czy u Was są wyższe wygrane w tych szczęśliwych liniach, bo u mnie coś cienko. Dopijam kawkę. Życzę Wam przyjemnego popołudnia lub wieczoru albo ranka. I do zobaczenia, do usłyszenia w następnym odcinku. Buziaczki! Pa!